O, zobaczcie tutaj. Dwie dziewczynki do nas idą, Jola i Ola. No chodźcie tutaj, pokażcie, jak wyglądacie. No. Oj, zobaczcie, co wam przede wszystkim chciałem pokazać. Dziadzia. Dziadzio troszeczkę się poprawił. Ja już myślałem, że z ciebie nic nie będzie. Że z ciebie już nie będzie, dziadulku. No nie bój się, nie bój się. Ja już myślałem, że z dziadzia nic nie będzie, bo taki był słabiusieńki. Ale dostał wszystko, co było możliwe. Ja to nawet już nie wiem co, bo to ciocia Ola wszystko załatwia. Ale zobaczcie. Chyba troszkę lepiej wygląda. No chudzielec jest cały czas, ale z ciocią Olą zauważyliśmy pewną poprawę u niego. Teraz tutaj został wypuszczony na taką łączkę specjalną, gdzie jest jeszcze dużo trawy. No, sobie chodzi tutaj z różnymi zwierzaczkami, ale trzyma tutaj się z, z Olą i z Jolą. Ty to też ładnie wyglądasz. Zaokrągliłaś się, co? O, zobaczcie, jak Ola ładnie wygląda. Jola troszeczkę gorzej. Oj, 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 oj. No, ale też nieźle. Ale dziadek się poprawił. Chodź tu, dziadziu, pokaż się wszystkim. Chodź się pokaż, masz takie specjalne frądzelki, żeby ci muchy nie wchodziły do oczu. No. I energii dostał tutaj więcej, chodzi po tej trawce. Widocznie wasze trzymanie kciuków za jego zdrowie trochę pomogło. No. Tak? Jak się czujesz? Jak się czujesz? Jak się czujesz, co? Ty to jesteś też chudzinka, ale ze staruszki jesteście takie, że stary jesteście jak świat. Stary jesteście jak świat. Ale cieszę się, że dziadzio się poprawił naprawdę. No taki energiczny się bardziej zrobił. Tak, chodź tu, pokaż się z tej strony, jaki jesteś piękny. Stary, ale piękny. No. Te żebra nawet tak ci nie wystają. Troszkę złapałeś tutaj, mi się wydaje. Troszkę złapałeś. Także tak to u nas wygląda. Te trzy staruszki trzymają się razem. Jola, Ola i dziadzio. Ty najlepiej wyglądasz z całego towarzystwa. Okrąglutka się zrobiłaś. No. Tutaj jeszcze trochę trawy jest, bo tam dalej to piachy już mamy na tych innych padokach. O, tam.
Dziadzio to taki dziadek, przypomniało mi się, że on jest strasznie kochliwy. Tak samo przedtem, jak do nas przyjechał, to sobie zawsze musiał jakąś dziewczynę upatrzyć. No uważaj, bo dostaniesz, bo kopa dostaniesz od dziewczynki. No <laughs> nie strasz go, on ledwo łazi. Ty niedobra jesteś. Dziadzio tutaj jednym kopytkiem stoi nad grobem, a ty go tu kopytem straszysz. Taki romans dziwaczny. W każdym razie dziadzio zawsze sobie upatrzył jakąś dziewczynę. Zawsze miał jakąś narzeczoną tutaj i tak biegał, a to za jedną, a to za drugą. I też z ciocią Olą w pewnym momencie myśleliśmy, że on też taki chudy jest między innymi od tego, że on cały czas tutaj biega. Biega za dziewczynami, <laughs> romansuje z nimi, dlatego nie może złapać kilogramów. Ale później go trochę zamknęliśmy na innym padoku, później zamknęliśmy go w stajni. Raz, drugi, trzeci i się okazało, że to nie od tego biegania jest chudy, tylko po prostu jest chudy, nie? No i tam miał robione wszystkie badania, także wydawało się, że już bardzo, bardzo słabo z nim będzie, ale jakoś teraz poprawiło mu się. No i dobrze. Niech sobie żyje tu jak najdłużej. Ma teraz dwie dziewczyny, ma dla kogo żyć. No, także kilka osób się pytało, co tam u dziadzia, martwiło się. A u dziadzia całkiem dobrze. No, także pozdrawiamy tutaj ze Starego Polesia. Przy okazji przypomnę, że następny dzień otwarty jest ósmego czerwca. O, tam jakiś koń kaszle. No, dobra, dobra, to, to dzięki i do zobaczenia, cześć.